Sagi rodzinne będą. Sagi rodzinne. Zapraszamy Kamerboya. <laughs> Gosia nie odpuszcza. Bardzo dobrze. Sportowa złość. Sportowa złość. No i teraz będziemy, będziemy teraz sagi rodzinne. Kamerboy zapraszamy. I zapraszamy Mawsa. Proszę bardzo. O! Takie nie do końca pod...
Za Cwela, którego zadzwoniłeś na telefonie, powiedziałeś do mnie Cwelu i za to, i za to, i za to.
Taki... No i taki panel mnie się podoba. Siemanko. Tak? E, już ci daję, bo zabrałem, proszę bardzo.
Oj, Mawsik, ale... Dobrze, dobrze, spokojnie. Słuchajcie, ja tylko chcę tak na wstępie powiedzieć, bo e, twój kolega Magical zlikował naszą walkę wcześniej, ale ja bym chciał, żebyś ty przyznał się teraz, co powiedziałeś mi, jak wychodziłeś po wygranej walce z Paramaxilem.
Co ja ci powiedziałem?
Podszedłeś do mnie, tak, pokazałeś mi tak, mówi, kurwo, pokaż szacunek.
Ja pod ciebie podszedłem?
A ja mówię tak, pokażę ci szacunek, dlatego, że wygrałeś z Paramaxilem, tak?
Ja pierdolę, co mordo otworzy, to kłamie, ty.
Ale posłuchaj dalej. I co było dalej? A ty mówisz tak, przybiłeś, posłuchaj mnie, przybiłeś mi pionę i mówisz tak, ty, ale zawalcz ze mną, proszę, zawalczysz ze mną.
Co ryj otworzy, to kłamie.
A ja mówię tak, na ciebie patrzę, ja mówię, ty przecież ja to tak bardziej bym się przygotowywał do Magicala, nie?
Ej, Łukasz, nawet Nikola w to nie wierzy.
Jak przecież ona była. Nawet mój trener Artur przy tym był.
No ale jakoś nieprzekonująco wyglądasz. No nie, no tak nie było.
No i słuchaj, było, było, bo mam nagranie, mam nagranie, mam nagranie, stary.
Powiedzieć ci jak było? Wychodził, wychodził mój ziomek, co ja ci powiem tak, pierwsze co chciałeś robić, to chciałeś kurwa pruć się do Magicala, jak będzie wychodził z klatki.
Nie, nie prułem się, ja nagrałem materiał.
Tak, ale, ale słuchaj, ale tak chciałeś. Ja stanąłem przy barierkach, stanąłem przy barierkach i siedziałeś cicho jak kurwa myszka pod miotłą.
Nie, nie chciałem tak, oczywiście, że nie. Przecież ja wstałem i na ciebie patrzyłem.
I wychodziliśmy z klatki, ja byłem po walce, ja nawet ciebie nie, słuchaj, ja nawet ciebie nie słyszałem, nie?
Tak.
I ty wyszedłeś, wyszedłeś, szedłeś coś w moją stronę, zacząłeś gadać.
A ty do mnie tak pokazywałeś, tak, tak do mnie pokazywałeś.
I mój ziomek, który był mój trener, Faba, który wychodził, spruł się do ciebie i powiedział, co ty kurwo, a ty, nie, nie, co ty, dobra walka, szacuneczek.
No, no. Co ty pierdolisz? A masz dowody na to?
Kurwa, no oczywiście, no on to potwierdzi chłopie.
Masz dowody na to? A widzisz, bo ja mam dowody, bo na przykład też materiał no mam na to.
Ale on, no to wrzucaj.
Tak samo, tak samo jak na Magicala.
No to wrzuć, kurwa, powiedz jak chłopie, ja ci mówię, że tak by...
I teraz jeszcze jedna rzecz, nie? Bo generalnie mia- były takie rozmowy tutaj z włodarzami, żebym walczył z Gosi synem Magicalem, obstrał zbroję, bo przejebał z Natanem.
Ale ty się przecież, ty powiedziałeś pierw, że...
I teraz tak, daję tobie walkę Czy wygrasz, czy prze...
Ej, ty mi dajesz walkę?
Patrz.
To ja tobie daję walkę. Chłopie, ja miałem pięciu przeciwników, kurwa, tutaj.
Okej, stary. Czy wygrasz, czy przegrasz?
Panowie włodarze chyba.
Jeszcze raz?
Panowie włodarze sobie
Nie, no
Tak jest.
walki dają.
Ale czekaj.
Kamerboy, kurwa, rozdaje walki. Dobra, dobra, jebać to.
<laughs> Ale patrz, słuchaj.
Chuj w tą walkę, napierdalamy się, napierdalamy.
Czy wygrasz?
Ty mi powiedz, ty mi powiedz teraz tak.
Oczywiście, stary, ja się bardzo cieszę, ja się bardzo cieszę, że ty, że ty dasz dobrą walkę.
Ty mi powiedz teraz tak. Czy moje działania w internecie, bo tu nazywałeś mnie przydupasem Magicala i tak dalej, czy moje działania w internecie zmotywowały cię do tego, żeby porozliczać się z ludźmi i przestać, przestałeś być oszustem, czy dalej jesteś oszustem?
No. Tak, bo jesteś przydupasem, tak, jesteś. Strasznie.
Bo to jest bardzo...
Tak, tak, oczywiście, tak, tak, oczywiście, tak, tak, no.
Tak? Porozliczałeś się? No to fajnie, to dziękuję.
Ja w ogóle mogę, ja, ja mogę sprostować ten temat na moim Instagramie, tylko że wiesz co?
Ale nie musisz sprostować, bo obaliłeś w chuja, no.
Y, jedna rzecz, nie? Dlaczego jak my dzisiaj wstawiliśmy na Instagramie bekowy filmik, że nas zaatakowano w Warszawie, patrz, my nie atakujemy już jakby Magicala pod tym względem, że wyzywamy go, wyzywamy go i tak dalej.
Kurwa. Przecież zrobiliście taki sam filmik jak on, jak oni.
Nie, my sobie robimy z was wszystkich, robimy z tego memy.
Nie, my robimy z tego memy.
A Magical, stary, próbuje...
A, memy. Ej, mi się wydaje, że wy jesteście wielkim memem ogólnie, nie?
A ma, no słuchaj, nie, no memy to wy. A Magical próbuje brudy
Słuchaj,
Czekajcie, ale
wyciągnąć na
Łukasz.
moment.
Nikitę.
Czekajcie na sekundę, bo ja, ja mam takie pytanie, jakby o co wam wszystkim chodzi, bo jaka jest geneza, bo ja, ja się kurwa gubię, gościu poszedł jako głowa rodziny, bo to jakby dwa skłócone klany,
Wiesz co, zaczęliśmy, zaczęliśmy...
A czy ja tylko chcę powiedzieć, że ja do pani
ja to ja rozumiem, to, to jest uniwersum, tak? Tu jest jakby Daniel Magical, Gocha, syn i tak dalej, tu jest druga strona Nikita, Kamerboy, tylko
Ja bym, ja bym powiedział tak. Ja na, na,
Camembert.
Ta, no.
o co, o co chodzi? O co chodzi? To znaczy, wyście się rozeszli przecież z Danielem, tak?
jak nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, nie?
Tak,
Macie już nowy
Na pewno.
dokładnie.
związek, yy, tutaj jakby nie, nie ma, nie ma nic.
Tak, tak.
Czego wy się dalej napierdalacie i o co chodzi w tej sadze rodzinnej?
To znaczy, bo słuchaj, y...
Czy okręcenie kolejnego odcinka Mody na sukces, czy...
nie, totalnie nie chodzi o to. Po...
Ja dzisiaj jadąc dwie godziny w pociągu chciałem dojść o co chodzi, ni chuja nie wiem.
To znaczy, Daniel bardzo, ej, y...
Ty, a ja, ja nie zaobserwowałeś, myślałem, że brudów na mnie szukasz. Mówię, kurwa, będę w końcu sławny.
Daniel bardzo dużo prywaty z naszego związku wyciągnął.
<laughs> Dobra, ale słuchajcie, przepraszam,
Y...
Ale daj, ej, nie
Ej,
że ci przerwę.
Czekaj, czekaj,
ale
przerywaj
Nie,
czekaj, nie, nie, ale
kobiecie, nie przerywaj
ale bo, bo ona cały
no daj, bo...
kobiecie.
czas mówi Daniel, ale Magical, kurwa, przestał u was gadać, a wy cały czas napierdalacie, kurwa.
Ale Magical nas atakuje, kiedy ty tu jesteś. A dlaczego tu kurwa tego...
Ty mnie, stary, ty mnie zablokowałeś, ty mnie zablokowałeś na, ty mnie zablokowałeś na Instagramie.
A dlaczego kurwa tu nie ma Magicala? Danielu, dlaczego nie przyjechałeś? Czemu nie przyjechał?
Ale kto?
Magical.
A na chuj ma tu Magical przyjeżdżać?
A kurwa, dlaczego mnie atakuje w internecie i Nikolę cały czas?
On ciebie atakuje w internecie?
Tak, i daje tobie brudy, tobie brudy.
Kiedy? Kiedy?
Przecież na live'ie tak powiedział.
Dzisiaj?
Dzisiaj, dzisiaj kurwa.
Dzisiaj. Wy go atakujecie, kurwa, od roku.
A powiedz mi, gadaliśmy kurwa jak był Clout chyba jeden, nie? Ty byłeś kurwa całkiem inny. Czemu ty się tak zmieniłeś?
Ja jestem cały, ja jestem cały czas...
Dlaczego? A dlaczego, za, a dlaczego zaplanowaliście zmasowany atak na nas?
Bo okazałeś się, ale słuchaj, bo okazałeś się kurwą i dlatego się zmieniłem.
Bo wytłumacz mi to. Nie, kurwą to jesteś ty, kurwą to jesteś ty.
Jakbyś był w porządku, jakbyś był w porządku, to bym z tobą normalnie gadał, a kurwa, jak ci się dupa zaczęła palić, to wtedy...
Jakbyś był w porządku, tak, tak. Ale przybiłem ci pionę? Przybiłem ci pionę po walce? Po, po, jak wygra...
Słuchaj, ale dobra, jebać tą pionę.
Przybiłem czy nie?
Słuchaj,
Przybiłem czy nie? Bo mam filmik. Przybiłem czy nie?
ale co przybiłeś?
Pionę, bo jak wygrałeś z Paramaxylem. Przybiłem czy nie?
No to chłopie, ty mi w dupę wchodziłeś. Powiedziałeś, zajebista walka, kurwa, mordę.
Toż to ty powiedziałeś, że mam kurwa dać ci walkę, tak mi mówisz.
<laughs> Ja tak powiedziałem, że masz dać mi walkę?
O, dasz mi waleczkę, dasz mi... A ja mówię, dobra, chuj, Magical obstrał zbroję, bo przejebał z Natanem i tyle.
Ja pierdolę, nie no, trzymajcie mnie, kurwa. Ty, spoje, ja ci powiem ci, ty, tobie jeszcze, kurwa, ty wróciłeś chyba dopiero co z Orlika, zszedłeś, kurwa, jeszcze ci się nie zeszło, ty.
Nie, no ja właśnie, właśnie niedawno z treningu wróciłem i ci tak napierdolę jak kurwę, nie?
Tak, nie, kurwa. No widzę, widzę właśnie.
Ale ja jeszcze raz pytam, o co chodzi, o co chodzi?
No dobra, nieważne, kurwa.
To znaczy tak, oni atakują Daniela, który jest twoim jakby kolegą i ty stajesz po tej stronie, tak?
Ja stary sam nie wiem, o co im chodzi, kurwa.
To, to, to jakby o to chodzi, no bo, no bo...
No on zmienił dyst, on zmienił stronę.
Nikola, ty się nie wtrącaj, bo w ogóle ciebie nie atakowaliśmy i ty miałeś całkowity spokój.
nie, nie, my go totalnie.
On się wpierdolił, zaczął mnie wyzywać od przydupasów, od Cweli.
Czyli ty z Nikolą masz luz, jakby tylko do Kamerboya, tak?
Także nie, ja mówię, żeby ona się nie wypowiadała na ten temat, nie stawała z nim razem w batalię, no bo to się źle skończy, Po co, nie?
Ale to wy planowaliście zmasowany atak. Ja to udowodniłem na Instagramie, że Magical to planował.
Ale jaki zmasowany atak, kurwa?
No, że ten, że, to, że kurwa...
To, że powiedziałem, że w chuja robiłeś ludzi na... Oszukiwałeś ludzi na pieniądze, to jest zmasowany, kurwa, atak?
Dobra. Słuchajcie, ja wam powiem tak.
<laughs> Jaki świr, kurwa, te...
Dla mnie... Nie, chodź, coś, coś ci powiem. Dla mnie, i to jest mój oficjalny statement, tutaj przy wszystkich teraz mówię, nie?
A gdzie on, chodź, gdzie on?
Nie musisz się mnie bać, spokojnie, mamy waleczkę.
A ja się ciebie nie boję, ja pierdolę, jeszcze tego by brakowało. Kurwa, pani Gosia obok mnie siedzi, chłopie, ona cię napierdoliłaby.
Oficjalny statement jest dla mnie taki. Ja tą panią Gosię lubię w chuj.
Dobra, dalej, no, oficjalny no.
Dla mnie to jest coś więcej niż tylko walka z tobą, bo to jest zemsta.
No. Ha.
Dlatego, że teraz jesteś ty, posłuchaj, ale posłuchaj mnie, teraz jesteś ty, potem będzie, potem będzie Magical, potem będzie Magical.
Zemsta po kim, kurwa? Po kim? Dwa kroki bliżej i napierdalam cię. No.
Na koniec spierdolę jeszcze tego ciosa, który też powinien wpierdol dostać i wiesz za co.
Chociaż krzesłem rzućcie. Ale nie, to nie na twojej linii jest na razie.
I cała rodzinka Śmietanka dostanie wpierdol i tyle.
No dobra, nudne jak chuj, kurwa.
A nawet jeżeli będziesz, a nawet jeżeli wygrasz, to ja, to ja wyjdę do walki i pokażę kurwa charakter, nie?
Siadaj na piździe, dobra, siadaj na piździe i słuchaj dalej. Siadaj na piździe, siadaj na piździe i słuchaj
No.
Chyba walki nie
dalej.
Jeszcze
Ja...
proponujesz, co?
raz? Tobie.
Może mi na końcu.
Pani walkę mam zaproponować? Pani to Natan proponował walkę.
Siadaj, kurwa.
Ja taki jak Natan nie jestem, żeby jebać kobiety.
Ja ci powiem, ja się cieszę.
Nie, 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 tak to nie.
Bo ja, ja jestem, ja tylko się ciekawię, czy ty się wyleczyłeś z chorób, kurwa, po walce z Marconiem, bo kurwa Magikalowi oczy dwa tygodnie gniły, kurwa, ale...
Ech.
Pani Gosiu, a pani powie, a wasze relacje, to znaczy pani relacja w tym momencie z Nikitą, jaka jest? Bo wyście sobie po walce podały rękę i tak dalej, ale trochę czasu minęło, więc chciałem zapytać...
Yy, no słuchajcie, my się chyba od walki nie widziałyśmy, nie?
Tak, tak, tak.
Praktycznie. No to co ja mam powiedzieć?
To znaczy, ja mogę powiedzieć od siebie, że ja mam problem do Daniela. Ja mam bardzo duży problem do Daniela. E, Ja kłócę się z Danielem. Ja nie mam spiny z panią Gosią.
Okej.
A ja mam do
Ja
Nie, no to chciałem, chciałem zapytać na waszej linii.
pani Gosi pytanie.
czasami y, przyznam się, nie, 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 czasami przyznam się, jakieś tam szpileczki szły z mojej strony, bo nie jestem bez winy, nie jestem bezbarwna, e, ale jako tako nie mam, nie mam żadnego problemu do pani Gosi, bo tak
Czyli to zostało to podanie ręki...
Przecież ty każdego TikToka, jak Gosie są szoty z ich starych życia, jak też się pili i tak dalej, ty każdego
naprawdę
Podajemy dalej.
podajesz dalej. Czemu?
No a, a co to złego jest?
A mu, no dobra, ale skoro nic nie ma do pani Gosi, to to jest pierdolona hipokrytka w takim razie.
nie, nie jestem hipokrytką.
Skoro nie masz nic do pani Gosi, to nie podajesz tego dalej.
Uuu.
Tylko siedzisz cicho, okej, masz do Daniela, wyzywasz Daniela, a ty każdy, kurwa, mem, TikTok, obrażenie pani
Ej, ja podaję co da... Ja podaję...
Moim zdaniem to, Nikita, powinno to, co było, to minęło.
Gosi, ty podajesz dalej, rozumiesz? Ty podajesz dalej.
Co było między tobą a Danielem, no to twoja sprawa, chyba
To znaczy ja...
Zapomniałaś, powiedz, czy ci się, kurwa, łezka wokół nie kręci, jak, kurwa, razem smarowaliście futrynę nutellą?
dorosłaś.
No ale przyznaj szczerze, nie kręci się.
Nie. Nie, nie.
Ja widzę teraz, że masz, kurwa, kurwiki w oczach i że ci się to podobało.
Ej, ty jesteś jakiś pojebany?
Byś jej takie coś raz zrobił, raz byś coś takiego jej zrobił, byście wypierdolili, wiesz, całą chatę na przykład.
A ja, ja mam, ja,
Ja widzę w jej oczach, że
Ej, ty jesteś jakiś
ja
jej tego
nienormalny, no to źle widzisz,
mam pytanie
brakuje.
nie?
do pani Gosi takie normalne od siebie, nie?
No ale nie masz czasami takiego, wiesz?
Bo pani Gosiu możemy się spotkać.
Słucham.
Ja, czy, czy, jak, jak pani się czuje z tym, że ma pani konto Nikity na Instagramie?
Przepraszam, ale nie mam.
No przecież to konto jest Nikity z dwa tysiące dziewiętnastego roku.
No dobra, już pierdolicie, nawet twoja, nawet Nikity, ma, nawet Nikity mama mówiła, że
Ale stary, co my pierdolimy?
Ale zamknij
poszła, kurwa, do Orange.
Co ty kurwa mówisz?
pizdę o mojej mamie i się nie wypowiadaj, bo nie jest kurwa osobą medialną, tak?
Ej, Ej, ale, ale ja z swoją mamą rozmawiałem, także spokojnie.
Sklej dupę. Ale nie interesuje mnie to, czy z nią
Bo...
No to nie, nie obrażaj mi.
rozmawiałeś. Zamknij pizdę i
Trochę więcej.
Nie obrażaj mi, nie obrażaj, bo zaraz ujrzy coś
się o niej nie wypowiadaj.
A to po co na rodzinę wjeżdżasz, pedale
takiego.
Coś
jebany?
Ujrzy, ale ja na rodzinę co?
więcej z tą snorem.
Że powiedziałem, że moja, że Nikity mama to jest wjeżdżanie na rodzinę?
No. No, a co, no, no, a po co poruszasz taki temat?
Że powiedziała, czy ja ją obraziłem w jakiś sposób?
A po co poruszasz taki temat?
Czy ty kurwa masz styki takie popalone, kurwa?
A czy ja poruszam temat, kurwa, twojej rodziny?
Czy nie wiem, kurwa, chyba na tym byłeś z kaczorem, kurwa, na biforze.
Poruszam temat twojej rodziny? To zamknij pizdę, kurwa, poruszam temat czy nie?
Zamknij mordę, nie krzycz na mnie, kurwo jebana.
No, poruszam temat?
Nie krzycz, kurwa, na mnie.
Nie poruszam, więc ty też. No i zdejmij to okulary, jak jesteś naćpany.
Powiedz tak.
Kurwa.
Chociaż myj jaja i się przyznaj, że ćpałeś.
Akurat naćpany nie jestem, tylko po prostu nie mogę na taką dziwkę patrzeć jak ty, kurwa. Słuchaj, Nikita, a powiedz mi, a czy ty zapomniałaś, nie?
Dziwka to, kurwa, wiesz co? To jesteś ty.
Jak wypisywałaś do swojej koleżanki i chwaliłaś się, i chwaliłaś się, z jakim fajnym, ale słuchaj, z jakim fajnym influencerem spałaś, pamiętasz?
O, właśnie to jest to. Dzisiaj na live'ie Magical o tym mówił, że będzie tobie... Gdzie masz telefon? Magical tobie sprzedaje brudy.
Z żadnym influencerem,
Brudy, kurwa.
Pamiętasz czy nie?
z żadnym influencerem nie spałam.
Dobrze, to ja ci powiem tak, za to, że mnie obraziłaś i za to, że kurwa się przypierdoliłaś do mnie, bo ja dziewczyno do ciebie nic kompletnie nie mam, dlatego chciałem, żebyś siedziała sobie cicho, myśmy sobie tutaj ten kola probili i tak dalej.
Kłamstwa, będą kłamstwa i pomówienia.
Masz dwadzieścia cztery godziny, żeby przeprosić, albo wrzucam nazwisko tej osoby.
<laughs>
I ja mam, ja mam,
Wrzucaj.
Ej, y,
akurat mam dowody.
Ale o co ci chodzi, że ona pisała z jakimś influencerem, tak?
ja o tej osobie nie...
Tak, Instagram Mavs podłoga Mati, będę wrzucał po jednej kurwa literce.
Ja o tej osobie...
Jeżeli nie przeprosi mnie w ciągu dwudziestu czterech godzin, wrzucam, wrzucam screeny z rozmowy, jak pisała do koleżanki, że spała i
No to licz się z tym, że cię nie przeproszę i od razu mówię, że ja o tej osobie się nie wypowiadam.
Ej, Mawsiu.
robiła różne rzeczy z pewnym jednym influencerem, uwaga, który ma żonę i dziecko.
Ale to jak już była z Kamerboyem?
No to ja powiem nie, ja... Nie.
Ty... Tak, tak, znaczy nie,
Co ty pierdolisz,
<laughs> Jakie
nie, dobra,
debilu
kłamstwa!
nie, nie była, nie była, ale się znali,
jebany?
Kłamstwa,
Tak, ale
okej, stop,
kłamstwa,
Co ty
stop.
nie.
pierdolisz,
kłamstwa,
Nie była, nie
idioto?
kłamstwa, kłamstwa,
była, ale się znali, okej.
Może była trochę.
No to nie, czekaj, ja mogę powiedzieć,
kłamstwa. No może troszkę,
No.
ja mogę powiedzieć od siebie, że nie przeproszę cię, a jeśli
no.
A, no to okej, no to wstawiam.
wstawisz jego nazwisko, ja o tej osobie nie będę się wypowiadać. Myślę, że
Dobrze.
Czyli jest taka sytuacja, jest taka osoba.
ona powinna się naj... Myślę, że ta osoba powinna się wypowiedzieć, a jeśli cię pozwie, no to, no to
No jest, jest, jest.
Do żadnej zdrady nie doszło.
sam się na to narazisz.
Pierdolenie o
Ale ja nie będę, ja nie
Czyli taka sytuacja była
Chopinie.
będę, ja nie będę, ja nie będę, ja nie będę zdradzał imienia tej, słuchaj.
jakby Nikita, tylko nie chcesz o tym mówić, ale taka sytuacja była, o której on mówi. Okej.
Ja nie będę zdradzał imię, imienia i nazwiska tej osoby.
Gdyby doszło do zdrady Nikity, gdyby do...
Ja będę wrzucał po prostu po jednej literce
Mawsiu, Mawsiu,
Zapraszam.
codziennie. Masz dwadzieścia cztery godziny.
gdyby doszło do zdrady,
No to kurwa zapraszam, tak?
No, no już dzisiaj pewnie, znaczy nie,
to wstawiaj.
No to już dzisiaj wstawiaj.
dwadzieścia cztery godziny, jutro
Gdy, ludzie,
Wstaw.
dwudziesta pierwsza czterdzieści, Mavs podłoga Mati, łączymy, pierwsza, liter, pierwsza
No to wstaw. No to wstaw.
gdyby doszło do zdrady podczas związku, kiedy jestem z Nikitą, to na pewno teraz byśmy nie siedzieli razem.
literka. Dobra, ty tam zamknij pizdę, bo cię nikt nie słucha, kurwa.
Jesteśmy ponad rok, po, ponad rok czasu już razem i stary, jak widzisz, cały czas nam się układa.
Weź go. Zmieńmy temat, kurwa. Tak, zajebiście, widzę, no.
Ale u was to tempo zapierdlało, bo byście byli kilka dni, już były oświadczyny, ale na razie się
Normalnie zrobiłeś sobie maszynkę, maszynkę do
Kurwa, jakie kilka
to trzyma. Bo
zarabiania pieniędzy.
dni? Dwa miesiące.
każdy też mówił, że to jest pod publikę, a na razie jest...
Nie, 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 my byliśmy w związku...
No i co? No właśnie.
Ale nie, no ale taka jest prawda,
Nie, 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 ej, słuchaj,
Ja
że wszyscy
słuchaj,
wiem.
mówili, że to jest pod publikę, że się zaraz to rozleci, robiliście to po to na scenie, żeby dostać walkę, więc mówię,
nie, nie. A to teraz
Tak, tak było.
dobrze, że jeszcze jesteście.
taki e, fun fact, taki fun fact. Jesteśmy dziewięć miesięcy po zaręczynach i rok w związku. Pół roku ukrywaliśmy związek, że...
Czyli jakby pierwszy numer wyszedł, to by się właśnie rodziło.
Nie, ukrywaliśmy związek, bo nie chcieliśmy narażać naszej relacji, która dopiero się budowała, na jakieś ataki ze strony Daniela.
Okej?
No dobra, ale to nie chodzi o to,
E, I...
Dopiero jak byliśmy gotowi.
Ale co z tym, ale powiedz mi, Nikita, co z tym Danielem, bo masz ma dużo za, zarzutów jakby do, do was.
kurwa. Co tu się dzieje?
Ty i, i napierdalacie się. Czy ty czujesz, że to właśnie Daniel zaczepia, że ty byś chciała spokojnie żyć, bo on się odczepił?
Ej, szalony,
Czy to jest odwrotnie? Czy wy się wzajemnie
Daniel już, Daniel już o nim
nie, ale
napierdalacie po to,
zapomniał, kurwa.
Ale daj jej
zamknij się, bo ja
żeby tu
odpowiedzieć.
mam pytanie.
siedzieć? Czekajcie, po to, żeby tu siedzieć i dawać kolejne walki, bo to też trochę tak z boku wygląda.
Nie, nie, posłuchaj.
To jest kurwa moda na sukces i tu dochodzą kolejni Tych uniwersów i wy co chwilę macie walki. Czy wy naprawdę nie chcecie tego i żeby... Apel, Daniel, daj nam spokój, chcemy żyć spokojnie? Czy napierdlajmy się, chcemy walki?
Powiem ci tak, nie, szalony, słuchaj, y, szalony, słuchaj, ja nie powiedziałam nigdy o moim życiu ym, łóżkowym mojego i Daniela.
To ci oni napierdalają codziennie coś w mediach na niego. Na nas.
On to wypierdolił na live'ie, ale zamknij się, bo ja mam pytanie, utkaj kurwę na chwilę.
No ale powiedziałaś innym koleżankom. O Jezus Maria.
Ja nie powiedziałam nigdy nic, co było między nami prywatnie.
Zaraz się popłaczę.
On powiedział bardzo dużo szczegółów z naszego życia łóżkowego. Yy, pomówił mnie.
Ale gdzie publicznie, tak w filmach.
No oczywiście.
Tak, powiedział to na live'ie, do dzisiaj są szoty. Pomówił mnie, że poroniłam dziecko, że usunęłam dziecko, gdzie nigdy nie było takiej sytuacji. Więc ja zostałam przez niego zdeptana i mam prawo, i mam prawo być zła na niego.
Szuka paczek, szuka brudów, bo ma, ma magical mu wysłała, patrz, wiadomości dostaje.
Ja nie powiedziałam na przykład, nie wiem, jak Daniel rucha, czy ma dużego, czy ma krótkiego.
Nie mogę teraz odebrać.
E, ja mam jeszcze jedno pytanie do Mavs do ciebie, bo gdzieś znalazłem taką twoją wypowiedź, że Nikola okłamała, oszukała Federację Clout M M A.
Tak. A, no tak, no oczywiście, że oszukała.
To bardzo bym cię prosił o rozwinięcie tego i ewentualne odniesienie się ciebie, bo to jest właśnie, no jest, jest, jest tam gdzieś taka twoja wypowiedź.
No słuchaj, no bo...
Jak Nikola oszukała Clout M M A, ewentualnie na co, kiedy? Zdrówka.
Oszuk dzięki. Oszukała na przykład w ten sposób, że sfałszowała wyniki badań, bo jeżeli osoba, której wykrywają raka mózgu, czy tam podejrzenie ma o jakichś zmianach yy, i tak dalej, no to chyba nie może walczyć, to jest dyskwalifikacja, ale daj mi dokończyć, teraz wiesz, siedź, siedź tam, kurwa,
Gówno prawda. Ale ja ci daję dokończyć, jak widzisz. No, cały czas
Czekaj, czekaj, no bo to, to jest dość,
siedź cicho,
rozmawiasz.
dość ważne.
przyjdzie na ciebie czas, kurwa, no, popraw koszulkę,
Sklej pizdę, kurwa, frajerze.
Czekaj, daj, daj kamerę mojemu
włosy, kurwa, i siedź tam,
Gadaj,
powiedzieć, bo chyba się Niko to
piździe.
gadaj, gadaj, gadaj.
będę chciała też spokojnie tego odnieść, no.
Dobrze, dobrze.
Dobra, i ten, i no musiała sfabrykować w takim razie e, dowody, znaczy dowody, badania, no i druga sprawa, że nie będę mówił kto, ale pewna osoba z bardzo bliskiego otoczenia Nikoli, która nie jest osobą publiczną, powiedziała w rozmowie, że Nikola choruje od czwartego roku życia na omdlenia i ma jeszcze wiele ile innych chorób, które towarzyszą temu.
Taka choroba
Niech się Nikola
Dlatego mnie teraz,
omdlenia to nie wiem, czy jest.
wypowie na spokojnie.
dlatego teraz mnie to zastanawia, jakim cudem na przykład y, ona walczy. No i teraz kolejne takie moje pytanie do Nikoli. Nikola, czy tylko raz w oktagonie zemdlałaś, czy na przykład mdlałaś w Hellhouse'ie, czy na przykład mdlałaś jeszcze w innych takich miejscach publicznych, gdzie przebywało z tobą kilka osób, które, ma, które mają ze mną kontakt i potwierdziły mi to i można powiedzieć i fizycznie, i słownie, i... Tylko ja
Trochę się
No to
tylko ciebie pytam,
wpierdalamy w tajemnicę
Dobra.
dobrze.
ja ciebie pytam, słuchaj, bo ja nie mówię, bo wiesz, może być jakieś cudowne ozdrowienie, że wiesz, że wyzdrowiałaś i tak
medyczną, ale jak już padło, no to, to wytłumacz.
No to ja ci powiem tak, ty nie jesteś żadną osobą, żeby się mnie o to pytać, nie muszę ci odpowiadać na to pytanie, a jeśli jesteś, jeśli...
dalej. No, czyli widzicie, tak to jest zawsze, ja nie jestem żadną osobą, bla, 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 bla.
Ale kurwa, dlaczego ty dasz, daj jej dokończyć, kurwa.
Siedź na dupie, siedź psie na dupie.
Posłuchałem, co... Zaraz ci wyjebie, kurwa.
Siedź psie na dupie, siedź psie na dupie.
Zamknij pizdę i daj posłuchać, kurwa. Powiedziałem ci już coś.
Siadaj, dobry pies.
No i kurwa jebana.
Słuchaj, i, i
Ale kurwa,
Nie słuchaj, kurwa,
zawsze jest tak
daj mi
tylko daj
da...
dokończyć!
powiedzieć Nikicie słowo.
Ja.
Zamknij pizdę.
Jeśli jesteś zaciekawiony, to idź do włodarzy Clout, idź do włodarzy Clout, bo tak się składa, że dostarczyłam im ostatnio wyniki badań, które...
<clears throat> Ale ja nie jestem, to ty kłamiesz po prostu. No jo, ale dostarczyłaś po walce, po walce.
Dobra, tak żeby to jakby zakończyć, Nikola, czyli ty nie oszukujesz, bo nie wpierdalajmy się w jakieś tam
Kurwa mać! Nie, jakbym miała jakiś problem...
Łukasz nie oszukuje na wesela, na, na kamerowanie wesela, a Nikola nie oszukuje na tym.
y, dane, dane te medy-, medyczne, dobra. Czy ty...
Kurwa, ja pierdolę.
O, i poszło.
Rzut
Skończę,
Czyli ty nie oszukujesz,
kulą. Rzut kulą.
spokojnie, spokojnie.
mówisz prawdę o swoim stanie zdrowia i federacja wie, jaki jest twój stan zdrowia, tak?
Rzut kulą F C Ulani, kurwa. Oj, przepraszam, nie miałem.
Oczywiście, że wiedzą, no kurde, przy, przecież gdybym, gdyby nie wiedzieli o tym, to po pierwsze miałabym z tego tytułu bardzo duże kary za, za okłamanie.
No może coś ci dopierdolą.
E, druga sprawa, e,
Jakby cię przyłapali, no.
Ale my robiliśmy badania, robiliśmy i przekazaliśmy.
ale ja robiłam specjalnie badania. Ja przekazałam y, włodarzom Clout i wszystko wynika na to, że mogę walczyć, więc jestem zdolna do walki.
Okej.
A gdyby faktycznie coś było nie...
Ja nie chcę nic mówić, ale ja widziałem tam niezdolny. Bez obra- bez
To,
Nie, gdyby,
obrazy.
Ale co
gdyby Nikola była,
to u mnie w książeczce
ty możesz widzieć?
gdyby Nikola była niezdolna do walki przez zdrowie, to na pewno
wojskowej, to u mnie w książeczce wojskowej. Ale po przeróbce już.
<laughs>
by nie wystąpiła teraz, uwierz mi. Naprawdę.
No okej, no dobra, dobra.
Dobra, słuchajcie, kończmy, to już są tematy takie.
Ja nic nie mówię, ja mówię tylko, że to takie, takie fabrykacja była, nie?
Róbmy face to face najpierw może panowie, bo zrobimy może wasz. Zobaczymy, czy te naprawdę macie do siebie jeszcze coś.
No,
I panowie najpierw, Gosiu jeszcze zostań, zrobimy wasz i już całkiem kończymy. Jest, jest, good, good.
Jesteś za wolny.
Spróbujecie, dacie radę, chociaż bliżej podejść?
Ej, i on sobie wyjebał mi prosto w pysk, nie? Ja, i on sobie, i on sobie tym, i on sobie tym
Dobra, ale waleczka jest kiedy?
Ale
pomogę.
Ej, oddałem, oddałem mu.
też ta walka jest niedługo, walisz mu z pięści w twarz też tak.
Oddałem, ej, oddałem ci, tak?
Ale będziecie mieli możliwość w oktagonie, będziecie walić ile wlezie.
Zajebałem ci. Pewnie, że tak.
Także zróbcie to dla widzów, co?
Oddałem ci, oddałem.
Podejdźcie tak trochę bliżej, niech nikt na, chociaż na chwilkę. No, nie zrobicie, dobra, okej. Dobra. Nie, no dobra, odpuszczamy. Siadamy na sekundę, drogie panie. Zobaczmy jeszcze te było, było rodzinne relacje, czy one są okej. Panie sobie spojrzą w twarz. Drugi face to face Nikitka.
ja naprawdę nie mam problemu. Ja mam z Danielem problem, z panią totalnie już nie. W oktagonie dostałam na dziąsło, dobrze pani bije, także...
Ja dziękuję Bogu, że przeżyłaś.
No, ja też.
Ale co, Gosiu, po, po tych słowach, co mówi, że już nic nie ma, to tych też chyba jakoś tak strasznie spiny tu w tą stronę.
Yy, No nie, no nie, no nie.
Już co było, to było i...
Jak ja mówiłam, Nikola chyba z... Tak? Ojej!
Czyli te krzesła latają, jest dobra.
Tak, jed...
Dobra, drogie panie,
No.
doczekałeś się.
pozycja bokserska, tylko dla widzów jeszcze. Dziękujemy serdecznie państwu.